Rozpoczynamy już po raz 19 akcję Wigilijnego Dzieła Pomocy Dzieciom. Hasłem tej akcji jest Podziel serce, pomnóż miłość. Po raz 13 jest to akcja ekumeniczna razem z Eleos i z Diakonią. Ta akcja ma przede wszystkim zwrócić uwagę na dzieci, które znajdują się w trudnej sytuacji, a w Polsce dzisiaj mamy według najnowszych badań ponad 1 300 000 dzieci, które żyją w ubóstwie.
Aby włączyć się w Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom, można zrobić dwie bardzo proste rzeczy. Przede wszystkim nabyć wigilijną świecę CARITAS, która już od pierwszej niedzieli Adwentu jest dostępna w każdej parafii w całej Polsce. Za symboliczną kwotę 15, 12 bądź 5 zł za dużą i za małą świecę można naprawdę pomóc dzieciom przez cały rok. Drugie wyjście, bardziej proste, mobilne, to wysłanie SMS o treści Pomagam pod numer 72052. Koszt takiego jednego SMS to 2,46 zł. Każdy SMS również jest realną pomocą.
Moja nieżyjąca już babcia Amelia zawsze taką świecę kupowała i zawsze to był taki nieodzowny element świąt w naszym domu. To znaczy jeszcze wtedy u babci, a później ta tradycja przeszła już na mój stół w moim domu. Tak naprawdę jakoś nigdy się nie zastanawiałam do końca nad sensem. Było to dla mnie tak oczywiste, że jeżeli można takim w sumie drobnym, prostym gestem, który wykonają miliony ludzi w Polsce, pomóc i wziąć udział w czymś tak dobrym i wielkim, to po prostu trzeba to zrobić.
Nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli się nie kocha człowieka, którego się widzi. To właśnie głosimy tą akcją, tą świecą. Świeca przecież przyjmuje światło nie sama z siebie, a pożycza od kogoś, ale również od niej następne świece przyjmują ten płomień.
Bardzo dużo osób nabywa tę świecę. Na początku troszeczkę sceptycznie podchodzono do tego, z tego względu, że w tradycji ewangelickiej wieniec adwentowy odgrywał dosyć dużą rolę. Kiedy przekazaliśmy właśnie, jaki jest cel tej akcji, przez wiele rodzin ewangelickich w tej chwili ta świeca jest zakupiona i jest na stole wigilijnym.
Fundusze, które będą zebrane dzięki tej świecy, bo one będą rozprowadzane w całej Polsce, w parafiach, będą służyły na to, żeby zorganizować wakacje letnie, wakacje zimowe dla tych dzieci.
Wesprzeć również dożywianie dzieci, a część tych funduszy, 10 groszy z każdej świecy, idzie na pomoc dzieci ubogich w Afryce.
Zapal wigilijną świecę CARITAS lub wyślij SMS o treści Pomagam pod numer 720 52. Pomożesz dożywić tysiące dzieci w Polsce.